No ważne trzy punkty, to jest chyba najważniejsze, bo odnośnie stylu, no ciężko coś powiedzieć, bo naprawdę przeciwnik bardzo fajnie zagrał, bardzo ambitnie w polu, widać, że chciał urwać tu punkty, nawet wygrać mecz. Często, często podbijał nasze, nasze ataki, także dobrze zagrał, no ale ważne, że my zdobyliśmy komplet punktów.
Słyszałem, że was rozpisali.
Dokładnie, no spodziewaliśmy się tego, że nas rozpisali, ale tak samo my ich rozpisaliśmy. Ale to jeszcze trzeba w grze zastosować, to jest raz, a, a dwa, no to jeszcze trzeba chcieć. No momentami było naprawdę fajnie i fajnie wychodził ten atak z drugiej linii z pipe'a, także, także na pewno to za to klaski, ale czasami takie proste błędy, które wcześniej nam się nie przydarzały. No całe szczęście, że się tak przydarzyły, że wygraliśmy, wygraliśmy ten mecz, ale na pewno musimy tego w przyszłości unikać.
Przed tym meczem trenerzy Ślepska mówili, że w tej lidze każdy może wygrać z każdym.
No dokładnie tak, no to się potwierdza, zresztą widać po, po tabeli, że jest taki duży ścisk, że jedna jakaś tam porażka może odmienić w ogóle kolejność w tabeli, także jest gro drużyn, które, którym brakują jakieś tam punkty, żeby znaleźć się w fazie play-off w ósemce, także na pewno będą chcieli grać, tym bardziej, że jak, jak widać w każdym zespole jest jak, jak, jacyś zawodnicy doświadczeni, a także młodzi, także nie tylko my, my taki zlepek tworzymy, ale i pozostałe drużyny.
Przed wami dwa mecze na wyjeździe, trudne.
Tak, to są dwa trudne mecze, na pewno z Wyszkowem to ja już nie mówię z jakimiś podtekstami, ale, ale zawsze cieszyły się dużą, dużą popularnością i takim, taką werwą, także spotkaliśmy się w drodze, drugiej lidze, teraz się spotkamy w pierwszej lidze i na pewno, na pewno jak oni, tak i my będziemy chcieli jakieś tam punkty wywieźć.
Wynik dla nas jest niekorzystny. Wydaje mi się, że gra nie była najgorsza. W mojej ocenie no, mecz się mógł podobać kibicom, tak mi się wydaje. No, na pewno włożyliśmy mnóstwo sił w ten mecz i daliśmy chyba wszystko, co mieliśmy dzisiaj. Szkoda, uważam, tego czwartego seta, tej kontuzji e, Łukasza, bo do tego momentu jakby wydaje mi się, że kontrolowaliśmy jakieś tam wydarzenia, a ten przestój, ta kontuzja spowodował, że straciliśmy chyba pięć czy sześć punktów w jednym ustawieniu. Próbowałem rotować, wyciągnęliśmy tego seta do dwudziestu jeden, ale no, no meczu się nie udało wygrać chociaż za jeden punkt. No, to był, uważam, taka nagroda dla chłopaków za ten wysiłek. No. Wiem, no, Szybkowski sam meczu nie wygra. Trzeba jeszcze przyjąć, rozegrać, zaatakować. Także Kamień, miał, Kamień dobrze zagrywa. W drugim secie dobrze realizowaliśmy założenia taktyczne, jeżeli chodzi o zagrywkę, i to przyniosło efekt. No, później gdzieś pojawiły się błędy. No, Czarni to jest doświadczona drużyna, tam naprawdę ma kto grać i, i, i tam trener robi zmiany i ktokolwiek wchodzi, gra na równym poziomie. No. My jesteśmy młodzi, musimy się uczyć i, i dużo pracy przed nami. No szkoda tylko, że biednemu zawsze wiatr w oczy. No tak jest najwidoczniej. No, mówię, dopóki dostaję w ryja, znaczy, że walka jeszcze trwa. No, ja się nie poddam, moja drużyna też się nie podda, no ale nie będzie łatwo, prawda?
Walczycie o ten play-off, o ósemkę.
Tak, walczymy o play-off. No został nam jeden rozgrywający, który jeszcze nie jest w pełni sprawny, także no będzie, będzie ciężko.
No mówię, ja się nie poddam, trzeba wykrzesać jeszcze z tych chłopców jeszcze więcej, muszą dać jeszcze więcej z siebie, ja też od siebie i będziemy walczyć o play-off. Natomiast chciałem podziękować tutaj za, za doping, bo to naprawdę fajnie się gra w takiej atmosferze, na takiej hali. Lubię tu przyjeżdżać, tylko szkoda, że cały czas dostaję tutaj, powiedzmy, wyniki, których nie chcę, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo od początku, prawda? Nic nie wiem, właśnie do szpitala go zanieśliśmy, bo to jest po drugiej stronie z tego co wiem, także zobaczymy. No.